Główny organizator konwentu Copernicon dwa tysiące dziesięć. Pierwsza edycja, bardzo dużo osób. Osiągnęliście zamierzone cele?
Wydaje mi się, że tak. No, spodziewaliśmy się mniej więcej takiej liczby osób, jakie, jaka, jaka fizycznie do nas dotarła. W tej chwili myśl, tak szacunki wskazują na, że jest na terenie imprezy, czy przewinęło się przez imprezę około sześćset pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt osób w sumie. A mam na myśli tutaj osoby, które wykupiły akredytację, plus e, oczywiście twórców programu, plus naszych gości, plus nas samych. E, to może nawet tak naprawdę z nami wszystkimi to będzie nawet około siedemset osób. Jak na pierwszą edycję wyda, wydaje mi się, że, że nieźle, tym bardziej, że w Toruniu tak dużego konwentu jeszcze nie było.
Mamy nadzieję, że będzie, bo okolica jest piękna. Mówimy to po raz trzeci. E, Władze miasta, jak podeszły do tematu konwentu fantastyki w Toruniu? Czy dostaliście wsparcie, czy
Znaczy akurat miasto jest jednym ze współorganizatorów tej imprezy, w zas- na zasadzie takiej, że my zwracając się do miasta o wsparcie, to wsparcie oczywiście otrzymaliśmy w takim czy tam innym zakresie, natomiast formuła, jaką przyjęliśmy w tym roku, też zwracania się o tę pomoc, niejako wymusiła wejście w kooperację z miastem. Natomiast no i tak główny ciężar całość organizacji spadł na nas, więc miasto, miasto jako współorganizator pomógł nam przy organizacji, pewne rzeczy formalnie pomógł dogra-, pomogło dograć. Myślę, że dobrze. Miejsce, jak wspomniałeś, fajne, jak najbardziej rozwojowe przede wszystkim. W tej edycji mieliśmy ten budynek, który jest za nami. W przyszłej, czyli za rok, spodziewamy się, że jeżeli impreza będzie miała podobny rozmach, a, a my chcemy, żeby miała większy, no to będziemy też brali drugi budynek po drugiej stronie boiska. Wtedy jakby cały teren będzie jednym wielkim miejscem festiwalowym.
ty jako wieloletni członek fandomu oceniasz swój własny konwent i co naprawdę uważasz, że wyszło ci dobrze?
Nam, bo nie jestem jedynym organizatorem na szczęście i, i, i nam ogólnie, nam ogólnie wyszło dobrze, wydaje mi się, cała organizacja. Ja wiele głosów takich pochlebnych słyszałem, że profesjonalnie. Ludzie, ludzie przychodzili do mnie i mówili, że impreza została zorganizowana profesjonalnie i wydaje mi się, że to jest taki nasz największy plus i atut na przyszłość. E, wiadomo, no jak błędy młodości lubię powtarzać to, to, to powiedzenie od, od piątku, nie wiem dlaczego weszło mi <laughs> strasznie do słownika, że jeżeli chodzi o organizację, pewne uchybienia na pewno są, one będą wychodziły w czasie. Będziemy niedługo po imprezie też taki feedback uruchamiać na naszej stronie, żeby każdy, kto był tutaj, mógł sobie zgłosić tam kilka uwag. My się będziemy na tym uczyć też, także wydaje mi się, że sama, sam fakt, że udało się doprowadzić szczęśliwie do organizacji tej imprezy w tak krótkim czasie, bo My zaczęliśmy robić pod koniec maja tę imprezę. Także tak naprawdę mieliśmy bardzo mało czasu, udało się i to jest chyba ten największy sukces.
Mamy nadzieję, że powtórzycie go w przyszłym roku. A więc teraz plany, kiedy ruszacie z następnymi pracami, ile czasu będziecie odpoczywać?
Odpoczywać będziemy tak ze trzy, myślę, tygodnie. Sądzę, że gdzieś najpóźniej w połowie listopada będziemy już pracować nad materiałami do kolejnej edycji, do Copernicon dwa tysiące jedenaście. Taki jest nasz plan, tym bardziej, że już w listopadzie, grudniu chcemy startować w konkursach na środki z samorządu województwa, z Urzędu Marszałkowskiego, tak żeby ta przyszłoroczna edycja była jeszcze lepiej, jeszcze bardziej profesjonalnie, no i przede wszystkim z budżetem zorganizowana.
Środki Goblinocon, konwent współfinansowany przez Unię Europejską. Myśleliście również o uderzeniu tak wysoko?
Szczerze mówiąc, musiałbym zbadać, jakie są możliwości uzyskiwania środków z Unii Europejskiej. Jeżeli tylko takie możliwości istnieją, to jak najbardziej wykorzystamy. Myślimy, myślimy o tym, będziemy na pewno walczyć o dofinansowanie ze środków miasta, startując w konkursach na realizację zadań gminy miasta Toruń, Torunia, plus oczywiście na konkursy na dofinansowanie ze strony środków Urzędu Marszałkowskiego. W tym roku za późno się za to zabraliśmy niejako, jeżeli chodzi o organizację, żeby zdążyć wystartować, ale w przyszłym roku już będzie inaczej.
Zostawiacie ten termin? piętnastego siedemnastego października?
Myśl, myśl, zobaczymy jeszcze, jak to dokładnie będzie wyglądało, jeżeli chodzi o termin. Na pewno będzie to termin jesienny, bo tak się przyjęło, że w Toruniu konwenty są jesienią, wcześniejszą czy nieco późniejszą, natomiast e, musimy sobie ten termin jeszcze troszeczkę doszlifować, bo e, może nie w bezpośrednią kolizję, ale to, że za chwilę startuje Essen, targi w Essen, troszeczkę nam utrudniło kontakt z wydawnictwami, które, które no, przydałyby się tutaj jeszcze, żeby dopełnić formułę festiwalu. E, Przedstawiciele pojedyncze osoby oczywiście były, ale to też nie to formuła, co ja do końca chciałem.
Ale wyszło naprawdę nieźle. My z Hakim przyjeżdżamy za rok, więc dziękujemy Ci za organizację i do zobaczenia w Toruniu. Dzięki.
Do zobaczenia w Toruniu. Dzięki.